Proszę zobaczyć, mięciutkie, eleganckie, fajne. Dzień dobry. Kochani, dzisiaj robimy bułeczki. W misce mam 30 gram drożdży. Rozkruszam sobie. Robimy rozczyn. Dodajemy do tego jedną łyżeczkę cukru, jedną łyżkę mąki, obojętnie jakiej. Tutaj mam już przygotowane pół na pół, pół szklaneczki mleka, pół szklaneczki wody. Łączna pojemność 300 ml. Odlewamy sobie z tego troszeczkę. O, gdzieś tyle. I mieszamy to wszystko. Wszystko nam się ładnie już wymieszało. Także zostawiamy rozczyn na około 20 minut, 15-20. Po prostu obserwujemy, przykrywamy ściereczką i widzimy się za chwileczkę. Kochani, minęło 15 minut. Proszę zobaczyć, jak ładnie rozczyn podwoił objętość. I teraz dodajemy do tego tak. Szklankę mąki pełnoziarnistej. Pamiętam, jedną płaską łyżeczkę soli. Tutaj mam przesiane dwie szklaneczki mąki, może być obojętnie jaka. Ja mam typ 650. Do tego dajemy tak, to nasze mleczko z wodą. Łącznie tutaj było 300 ml, pół na pół. Dodajemy dwie łyżki siemienia lnianego, takie pełne, pełne duże łyżki. 3 łyżki słonecznika. Wszystko razem mieszamy łopatką. Łyżkę roztopionego zimnego masła. O, ciasto ładnie wyrobione, także zostawiamy go pod przykryciem na około 40-45 minut. Także widzimy się niedługo. Kochani, minęło 40 minut. Proszę zobaczyć, jak fajnie ciasto wyrosło. Ja sobie go troszeczkę od razu z góry podsypię i troszeczkę trzeba przerobić. Tu już mąkę do podsypania trzeba mieć koło siebie. Troszeczkę trzeba poprzerabiać. Jak się nam jeszcze bardzo klei, to podsypujemy sobie troszeczkę mąki. O, proszę zobaczyć, jak się fajnie wyrobiło ciasto. Teraz ja sobie robię tak. Musimy po prostu przedzielić na mniej więcej równe części.
Ale tu już widzę, że mam. Podsypujemy sobie. Tu już widzę, że mam za dużo. 8 bułeczek będzie. Teraz każdą troszeczkę tak po prostu trzeba poprzerabiać. Już nie przerabiam do środka, bo wcześniej wyrabiałam dosyć długo to ciasto. Tu jest troszkę za mało. I po prostu formujemy sobie ładne, okrąglutkie bułeczki. Blachę mam przygotowaną. O, druga bułeczka już jest. No, czyli mamy 8 bułeczek. Teraz zostawiamy je. Ja już nie podsypuję mąką akurat tych. Zostawiamy je do wyrośnięcia gdzieś tak na około 30 minut. Jak się już będzie kończył nam ten czas 30 minut, to już wcześniej sobie nagrzewamy piekarniczek na 220 stopni. I będziemy już od razu wkładać do pieca, jak nam tylko wyrosną. Proszę zobaczyć, bułeczki fajnie wyrosły. Ja od razu wkładam je do piekarnika. 220 stopni, 15 minut. Kratka druga od dołu. Ustawiam na 15 minut. Kochani, minęło 15 minut, ale moje bułeczki są za słabo wypieczone, więc ja sobie jeszcze nastawiam no, na 3 minutki. Po prostu trzeba obserwować, jak będą fajnie zrumienione, to wtedy po prostu wyciągamy. O, czas dobiegł końca. Wyłączamy. Wyciągamy, czyli 18 minut były w piecu. No mogły jeszcze trochę być. Byłyby bardziej wypieczone, ale takie też są fajne.
O, proszę zobaczyć, jakie mamy fajne bułeczki. Jak one ostygną, o, proszę zobaczyć, jak fajnie z dołu się zrumieniły. Także jak ostygną, ja Państwu pokażę, jak wyglądają w środku. Kochani, tak wyglądają nasze bułeczki. Już są zupełnie zimne, ja Państwu pokażę. Proszę zobaczyć, jakie bułeczki wyszły. Rewelacyjne. Ja po prostu kocham te bułeczki. Przekroję je specjalnie dla Państwa, żeby Państwo zobaczyli sobie, jak wyglądają w środku. O, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć. Mięciutkie, eleganckie, fajne. Także zachęcam do zrobienia takich bułeczek. Wyszło mi tutaj 8 bułek z tego przepisu. Jak to tak policzyłam, no to wyszło mi na oko, no tak gdzieś około 4 zł koszt 8 bułeczek. Zachęcam Państwa do pieczenia bułeczek w domu, ponieważ naprawdę sprawia to ogromną frajdę i radość. Bułeczki są świeże, fajne, naprawdę mięciutkie. Także polecam z całego serca. Proszę wypróbować ten przepis. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę smacznego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.